Cześć, witajcie w nowym vlogu, który tak naprawdę miałam nagrać wspólnie z Karoliną o naszych odczuciach związanych z Londynem, ale jak nie czkawka, wyrywanie ósemki, to teraz Karoli zabrakło głosu, bo wracała właśnie z Turcji yy, i ostatnią noc spędziła w totalnej klimatyzacji, nie może mówić. Także wybaczcie, yy, więc będą moje odczucia i pewna, no cóż, żenująca sytuacja, która miała miejsce w Londynie w ostatnim dniu. Opowiem potem o niej. Łapka w górę, subskrybujcie kanał i jestem ciekawa też Waszych opinii o tym mieście, w ogóle o Anglikach, więc dawajcie jeszcze znać w komentarzu poniżej. Wasze uwagi zawsze są ciekawe i trafne, lubię czytać Wasze komentarze. Cały czas jestem pod wrażeniem uprzejmości Anglików i tego, jak, w jak miły sposób oni nawzajem siebie traktują w takich właśnie pro, prozaicznych, codziennych sytuacjach. I tak samo ja czułam, czułam tę bijącą uprzejmość od nich. Powiem Wam, że <laughs> miłe to jest bardzo, kiedy ludzie się do siebie nawzajem uśmiechają, a to miało miejsce w Londynie, w przeciwieństwie do Paryża na przykład. I powiem Wam, że najchętniej z tych wszystkich miejscowości, z tych wszystkich stolic miast, w których ostatnio byłam europejskich, Rzym, Barcelona, Madryt, gdzie jeszcze byłam, Paryż, Mediolan, z tych wszystkich miast najchętniej właśnie chyba najszybciej zamieszkałabym w Londynie. Gdyby nie ta oczywiście londyńska pogoda, no ale tutaj pewna uwaga, bo mój kolega Maciulek, który tam mieszka już piętnaście lat, widzieliście w poprzednim vlogu, twierdzi, że w Londynie wcale nie jest taka zła pogoda i jak pada, to krótko e, i tych słonecznych dni w samym Londynie jest więcej niż na przykład w całej Anglii. Jestem ciekawa, co o tym sądzicie, dajcie znać, czy to prawda, czy on tak ściemnia, bo on e, no już bardzo długo tam mieszka i świetnie się czuje w, w tym mieście, bo w ogóle to jest miasto otwarte. Tam czuje się, że ludzie mają otwarte umysły, jeśli chodzi mm, o modę, w ogóle o właśnie kontakty międzyludzkie. Tam wszystko jest takie fajne, luźne, przyjemne i miłe. To są moje trzydniowe odczucia, tak? Jeśli chodzi o modę, hmm, moda to tam jest bardzo szeroko pojęta i powiem Wam, że sama miałam wrażenie, że ja jestem bardziej angielsko ubrana na tym wyjeździe niż niektóre Angielki, bo ja, wiecie, marynarka w kratkę, trench, jakiś tam szal zarzucony nonszalancko, no i to wszystko mi się tak jakoś kojarzyło z Londynem, z Anglią. A moda, moda tam ma szerokie pojęcie, to znaczy, że panie w ogóle, Angielki nie wstydzą się ani swoich niedoskonałych figur, ani innych jakichś tam różnych mankamentów, a po prostu je widać. One są totalnie wyluzowane, super. Chodzą bardzo odważnie ubrane, niektóre rzeczywiście. Podkreślają swoje niedoskonałości, nie ma z tym problemu. I to jest takie, wiecie co, taki totalny luz, tak? Oczywiście tam spotkało się typu Essex, kilka pań, gdzie te rzęsy doklejone widać na kilometr, gdzie ta spódniczka lakierowana jest dużo za krótka. Były też takie. Oczywiście spotkałam też kilka, e, kilkadziesiąt pięknie ubranych Angielek, ale to tak wybiórczo, bo dużo więcej dobrze ubranych spotkałam panów w pięknie skrojonych garniturach, na miarę najprawdopodobniej, bo byłyśmy w takiej dzielnicy też bankowej, więc tam się napatrzyłyśmy. Naprawdę, to widać, że nie idzie tam garnitur Zary czy Massimo, tylko idzie co najmniej Boss, co najmniej jakaś taka, wiecie, no, skrojony na miarę, tak? U krawca. Bardzo dobrze się prezentowali mężczyźni w tych garniturach. Tylko mój mąż zawsze się śmieje, bo on paręnaście lat mieszkał w Londynie. Mówi, że garnitury fajne, ale te buty nie zawsze doczyszczone. Dajcie znać, jak to jest aktualnie, bo ja rzeczywiście też zobaczyłam, że z tymi butami to tak różnie, ale tu wszystko pięknie. To prawda. Um, na moda w, w Anglii to jest naprawdę szeroko pojęte pojęcie i tam nie ograniczają się kobiety, jeśli chodzi właśnie o fasony dopasowane do tych nieidealnych sylwetek, pełen luz. Jakby to jest dla mnie wszystko okej. Jak ty się dobrze w tym czujesz, to to jest najważniejsze. Ja lubię ubierać się, stylizować estetycznie. Tego Was też tutaj uczę na tym kanale. Oczywiście każdy jak chodzi, jak się czuje, proszę bardzo. I jeszcze jedna rzecz, która mnie zaciekawiła, to sytuacja z alergiami, bo w każdej restauracji, do której wchodziliśmy, pytano nas, czy jesteśmy na coś uczulone, czy mamy jakieś alergie. No i rzeczywiście w jednym z komentarzy e, dziewczyn, które zostawiły w poprzednim vlogu, napisały o Nataszy. Natasza to była dziewczyna piętnastoletnia, wszystko miało miejsce w dwa tysiące szesnastym roku na lotnisku w Londynie, e, która to była uczulona na nasiona sezamu. I te nasiona znalazły się w kanapce, e, w Precie właśnie, Pret, tam gdzie my byłyśmy na śniadaniu z kawą. I no, dostała wstrząsu anafilaktycznego. Niestety nie udało jej się uratować, ona leciała wtedy z tatą do Nicei, tak jak przeczytałam w necie. I od tego momentu y, restauracje pytają właśnie o alergię, y, a Pret jako pierwsza właśnie taka sieciówka z jedzeniem zaczęli oznaczać, umieszczać na opakowaniach listy składników alergenów i w ślad za Pretem poszły też inne właśnie restauracje, te miejsca ze śniadaniami i teraz właśnie no jakby no, taka tragedia się stała, ale być może uratuje jakby kolejne inne osoby, które mają mm, takie ogromne uczulenie. Także miała miejsce właśnie ta sytuacja, że często, że za każdym razem w restauracjach pytano nas o tę alergię, za każdym razem. No i powiem Wam o tej <laughs> żenującej sytuacji. No, myślicie, że co, ja jestem taka idealna, mi się wpadki nie zdarzają. Zdarzają mi się. Wielokrotnie o tym mówię. Nie jestem idealna absolutnie. I wpadka miała miejsce w ostatni dzień, kiedy to poleciałyśmy szybko na ostatnie już zdjęcia i nagrania z Karolą. I zostały nam trzy stylizacje. No i jak my to robimy? Lecimy rano, kiedy sklepy jeszcze są zamknięte, puste są ulice, wtedy łatwiej się y, nam nagrywa. Zresztą miałyśmy mało czasu, tam dwie godziny na trzy stylizacje, na filmiki i tam jeszcze coś dokręcić. <laughs> No i pierwsza stylizacja obfotografowana, czas na drugą. Środek ulicy, centrum miasta, centrum Londynu, gdzie ja mam się przebrać. E, więc wzięłam tą jedną stylizację, Karolina zostaje zresztą e, ubrań na tym miejscu, gdzie fotografujemy, gdzieś muszę się lecieć przebrać. Sklepy jeszcze zamknięte, bo to było e, wcześnie rano. I znalazłam taką uliczkę, taką jakby, no, gdzie auta wjeżdżają do garażów. No i po prostu tam za winklem schowałam się i się szybko przebrałam w drugą stylizację, super. Więc zrobiłyśmy zdjęcia drugiej i lecę z trzecią stylizacją. To była trochę trudniejsza, bo musiałam się wbić w rajstopy, w spódniczkę, no to było bardziej skomplikowane. No i przebieram się szybciutko w tą trzecią, w tym samym miejscu. I jak już wkładam właśnie <laughs> te rajstopy na siebie, to widzę tak na wprost, na wprost, że jest kamera. Kamera, która oko ma skierowane jakby wprost na mnie. Dokładnie tak jak ja teraz na Was. Więc no trudno, no zdarza się, więc przebrałam się, kto widział, ten widział, trudno. No i wychodzę do Karoliny, lecę. Mówię, Karola, przebrałam się, ale kamera mnie złapała. I podchodzi do nas bardzo elegancko ubrany pan. Najprawdopodobniej był to ochroniarz jednego z tych ekskluzywnych sklepów, bo tam Ralph Lauren, e, wiecie, wszystkie te takie eleganckie, inne sklepy z najwyższej półki. I mówi do mnie tak, bardzo ładnym angielskim, nie chciałbym pani, przepraszam panią, nie chciałbym pani e, za, zażenować, e, zawstydzić, ale przebiera się pani tam, gdzie jest kamera i wszyscy panią widzą.
I ten pan powiedział to naprawdę w tak bardzo delikatny sposób, jak tylko potrafił, naprawdę. Ja oczywiście czerwona jak burak, tak. No i co ja tam powiedziałam? Powiedziałam, ojej, e, dziękuję za informację, miło, że mnie pan poinformował, to już jest ostatnia stylizacja, więcej się nie będę w tym miejscu przebierać. No, nie mam gdzie tutaj indziej się przebrać. I on powiedział, okej, okej, chciałbym, żeby tylko pani to wiedziała. E, więc tak, naprawdę potraktował mnie bardzo, bardzo delikatnie, ale ja już w pierwszym zdaniu zrobiłam się cała czerwona, no bo to taka sytuacja, widzicie, to, to się myśli, że te influencerki mają takie fajne życie. Oczywiście częściowo mamy fajne, mamy, jest dużo benefitów, no ale takie sytuacje się też zdarzają. Z przebieraniem właśnie w aucie, z przebieraniem w parkingu, gdzieś tam czasami w przebieralniach, w toaletach, bo to nie jest tak, mało która influencerka może sobie pozwolić na jeden dzień, jedną sesję zdjęciową. Nie, no bo tego materiału trzeba więcej przygotować, szczególnie jak my lecimy do Londynu, to też tych stylizacji musieliśmy mieć więcej. Ta z rajstopami, yy, taka fajna, klasyczna, prosta, niedługo się pojawi, to jak będziecie widzieć na Instagramie, to był ten moment. Musiałam chwilę poczekać, żeby ta czerwień z twarzy mi eh, tak zniknęła. Także takie to historie związane z Londynem, w którym chętnie, naprawdę chętnie bym zamieszkała. Gorąco Was zapraszam w czwartek na vloga, bo będzie piękny vlog. Mam nadzieję, że się spodoba. I jeszcze z Londynu. No a potem <laughs> nieśmiało powiem Wam szczerze, że ja planuję Nowy Jork, ale mój pan małżonek ma inne plany, twierdzi, że jednak nie polecę, więc my tutaj się przeciągamy. Karola już zachwycona na hasło Nowy Jork. Ja jakoś też tak jakby gładko, oprócz tej wpadki jednej, poszło nam w Londynie, więc pomyślałam, kurczę, może w tym Nowym Jorku też by tak nam łatwo poszło i gładko. Marzą mi się strasznie takie przedświąteczne zdjęcia w Nowym Jorku, ale to jeszcze muszę trochę popracować nad panem małżonkiem, czy da radę zostać z dwójką dzieci na tydzień, bo tam trzeba lecieć na troszkę dłużej. Także na razie to są tylko takie plany, ale ja sobie muszę je wizualizować, bo wiecie, jak sobie wizualizujecie tam w głowie, to one się potem spełniają. Bardzo dziękuję za tego vloga, subskrybujcie kanał, zapraszam w czwartek. Całuski, do zobaczenia, pa!